Cześć, zapraszam na szybki unboxing i prezentację ładowarki marki Canyon. Jest to składana ładowarka bezprzewodowa w standardzie Q I, albo jak to mówią Q I. Um, for Apple and Q I Certified Device, czyli do wszystkich urządzeń obsługujących ładowanie bezprzewodowe zgodne z Q I jeden lub w wersji drugiej. Jest to podstawka, a raczej ładowarka trzy w jednym, czyli ma trzy pola ładujące. Jest w zestawie tak zwany power adapter, czyli zasilacz do całej tej ładowarki. Nie wiem, czy ona jest na U S B C, czy ma swoje gniazdo na przykład D C. Zobaczymy za moment. Naładujecie jednocześnie telefon, na przykład iPhone'a lub inny, smartwatcha, prawdopodobnie tylko i wyłącznie Apple Watcha. Może jest jeszcze zgodna z, z Fitbitem od Pixela, czyli Pixel Watchem. Słuchawki bezprzewodowe być może wszystkie ładuje. Nie jestem w stanie powiedzieć. No, ona będzie miała trzy różne pady ładujące prawdopodobnie, więc może być różnie. Ewentualnie słuchawki będą tak samo ładowane jak telefon, tylko że zamiast piętnastu watów maksymalnie będzie pięć watów na same słuchawki, bo tak często jest. Jest też zestaw podróżny, czyli etui do przechowywania w zestawie. Jak widzicie, macie trzy możliwości użycia: sam telefon, telefon i zegarek, albo telefon, zegarek, y, słuchawki. No to jest typowo raczej pod y, urządzenia aplowskie zrobione. Model gdzieś tu pisało w sumie. Tak, W C S trzysta pięć. Taki jest model. Zestaw kupiony na promocji w sieci sklepów X kom. Dajcie mi sekundkę, aż znajdę polską rozpiskę, o ile w ogóle jest. Nie zdziwiłoby mnie, jakby nie było. Importer i dystrybutor w Polsce Asbis Poland, Słowikowskiego. Ok, tutaj macie kodzik, numer seryjny, datę produkcji, no dwa tysiące dwudziesty trzeci grudzień. Szukam polskiej wzmianki, ale jestem ślepy, naprawdę. Belarus, bułgarski, francuski, kazachski.
Wiecie co, ja nie widzę wzmianki po polsku, więc zrobimy prosty przegląd po angielsku. Ładuje trzy urządzenia jednocześnie. E, posiada diodę informującą o ładowaniu. Intelligent Charging System, czyli inteligentne ładowanie, cztery zabezpieczenia. No tam przed przeładowaniem i takimi innymi rzeczami. Standardowo. Nie będę teraz rozwijał skrótu, bo to nie ma sensu. Charging efficiency, czyli mm, sprawność przy pięciu watach siedemdziesiąt pięć procent, przy siedmiu i pół wacie siedemdziesiąt cztery procent, przy dziesięciu watach siedemdziesiąt cztery procent, przy piętnastu watach siedemdziesiąt sześć procent. E, U S B Type-C cable included, input voltage dziewięć woltów, dwa ampery, dwanaście woltów, półtora ampera jest wymagane. Ok. Output power piętnaście, dziesięć, siedem i pół, pięć watów. Dla smartfona dwa i pół wata dla smart, smartwatcha albo watcha, trzy waty dla słuchawek. Ja bym powiedział, że to jest bardziej typowo pod iPhone, no bo tak na dobrą sprawę jak ktoś ma iPhone'a, słuchawki i Apple Watcha, to, e, jest to bardziej ładowarka dla niego. Dobra, zacz-, przejdźmy sobie do unboxingu i zweryfikujmy, co jest tak de facto w pudełku. W ogóle wybaczcie mi, że nagrywam z łóżka, ale dalej niestety źle się czuję. Albo zróbmy sobie prostsze, prościej. Przytniemy sobie folię. Tylko ten nożyk mam tępawy. O, albo tak zrobimy. Tak odkleję z tej strony. Ja osobiście wolę odklejać tę folię. Ładnie schodzi z tego kartonu.
I od razu wyrzucam też. Takie moje skrzywienie, moje O C D. Dobra. Nożyk na bok, żebym się gdzieś nie nabił na niego. Wiem, że nagrywam z ręki, ale niestety taka jest sytuacja. Nie jestem u siebie. Jest kartonik do powieszenia, jest etui, czyli prawdopodobnie wszystko już jest w etui. Tak, wszystko już jest w etui spakowane. Taka ciekawostka, fajnie to wygląda. Etui bardzo przyjemne w dotyku. W sumie nie mam tutaj nic do zarzucenia. Ciekaw jestem zasilacza. Tak teoretycznie możecie mieć w tym przypadku i ładowarkę do iPhone'a na kabel, i ładowarkę bezprzewodową. Tak na dobrą sprawę. Mamy kabel faktycznie z U S B A. Ładna pomarańczowa końcówka U S B C. No, kabel wygląda na solidny i dobrze wykonany, dobrze zalana końcówka. Jest instrukcja, quick guide. No ale standard, no podłączyć do ładowarki jakiejkolwiek, która podaje dziewięć woltów dwa ampery albo dwanaście woltów półtora ampera, bo musi mieć te osiemnaście watów, y, zasilania. No i ona będzie działać teoretycznie, tak? Powinna. Nie lubię rzepów. Nie lubię rzepów, ale cóż. Ładowarka. Etui, tak jak mówię, bardzo fajne. Nawet jeśli nie macie zamiaru z niego korzystać z ładowarką, to do czegoś innego się może przydać. Zasilacz. Bardzo ładna kostka. Nie za lekka, ale obszerna. Jest dużawa. Daje pięć woltów trzy ampery, dziewięć woltów dwa ampery i dwanaście woltów półtora ampera.
Ładny, ładna ładowarka, nawet spodziewałem się prostego zasilacza z łączem, ze złączem D C, tak zwanym, jakby to mówią, jack. No i jest sama ładowarka. Fajnie. Rozkładamy tak. Tu jest ładowarka na słuchawki, więc niczego innego tu nie naładujecie. Tu jest port U S B C. Do ładowania Apple Watcha macie tą ładowarkę wysuwaną albo wypychaną. Nie wiem, czy się kiedykolwiek dorobię Apple Watcha. Nie sądzę, ale kto wie. Tu jest ładowarka do iPhone'ów. Teoretycznie powinna być z MagSafe'em, ale nie jestem pewien. W ogóle wydaje mi się duża ta ładowarka, tutaj ten padzik. Nie wiem, czy nie będzie problemów z niektórymi modelami. Z najnowszym szesnastką nie powinno być, bo tam Apple, e, e, zmienił parę rzeczy. Tu jest niby wymagane dziewięć woltów, dwa ampery, dwanaście woltów, półtora ampera tylko. No i zapewnia piętnaście watów, dziesięć watów, siedem i pół wata, pięć wata. Ale tam było jeszcze wzmianka, że jest dwa i pół i trzy. Więc to pewnie w zależności od, y, potrzeby. W ogóle czemu mi tak brzydko zaczęło łapać? Ostrość, nie wiem. Bardzo, bardzo przyjemnie wykonana ładowarka, to muszę przyznać. Można ładować tak, czyli iPhone'a, bo ułożonego w trybie horyzontalnym. Tu Apple Watcha podłączyć, albo tu iPhone'a, a tu słuchawki, jeśli oczywiście jest magnetyczny padzik, bo jak nie ma, to się zsuną. Tu jest chyba dioda L E D. Nie jestem pewien, ale nie wygląda to źle. Naprawdę nie wygląda to źle. Super się składa, bardzo małe, trochę plastikowe, ale odczucia jak najbardziej pozytywne. Bardzo fajna ładowarka. Czy tak wizualnie, a czy przydatna, nie jestem w stanie powiedzieć na ten moment. Czy tak się powinno łapać magnesami? Czy inaczej? Zobaczmy, czy jeszcze jest taka opcja na zakładkę.
Nie, nie da się. Żeby tu złapać magnesami, trzeba dokładnie zrobić w ten sposób. Tak są zgrane. Chociaż sorry, ja nie w tą stronę składam, ale to nie ma znaczenia, bo bieguny są zachowane, więc tylko w tą stronę się złapie. Można też ją pewnie przywiesić na jakimś metalowym pojemniku albo coś ten deseń. Hm. Żeby mniej miejsca zajmowało. No w sumie ciekawy, ciekawy sprzęt. Kosztował, nie wiem, kilkadziesiąt złotych na promocji. Wygląda fajnie. Mam nadzieję, że się będzie spisywać. Jak nie, to pójdzie do znajomych. Taka prawda. Ja raczej słuchawek Apple'owskich i z Apple Watcha nie kupię, więc dla mnie to może być nieprzydatne, chyba że będzie mi działał Pixel Watch na tym ładowaniu albo na tym. Na słuchawkach teoretycznie można by było naładować też inny telefon. Zobaczymy w praniu. Jeśli się podobało, to zachęcam do dawania kciuka w górę, subskrybowania kanału. Tymczasem miłego dnia, trzymajcie się, hej!